Witam Państwa, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze spotkanie. Proszę Państwa, jak wiadomo, 19 marca w Pionkach odbędzie się referendum w sprawie odwołania z funkcji burmistrza miasta pana Romualda Zawodnika. Na wstępie chciałem powiedzieć o tym, że wbrew rozpowszechnianym przez niektóre osoby plotkom, nie jest prawdą, jakoby Prawo i Sprawiedliwość brało udział w organizacji tego referendum. Żaden z członków lokalnej struktury PiS nie wszedł w skład komitetu referendalnego. Jako struktura nie zbieraliśmy podpisów pod inicjatywą referendalną, nikogo też do tego nie nakłanialiśmy, ale z drugiej strony też nie zniechęcaliśmy. Skoro jednak referendum zostało zarządzone, postanowiliśmy zabrać głos w tej, jak mniemam, ważnej dla lokalnej społeczności sprawie. Proszę Państwa, już na etapie zbierania podpisów pod referendum można było usłyszeć z ust pana burmistrza Zawodnika, że jest to narażanie miasta na niepotrzebne wydatki. Ja chciałbym przypomnieć, że to działania pana burmistrza Zawodnika wielokrotnie narażały miasto na niepotrzebne, a niekiedy wręcz absurdalne wydatki. W tym kontekście chciałbym przypomnieć tylko wyjazdy na Ukrainę, rewizyty delegacji ukraińskich, organizowanie bali, próbę na szczęście nieudaną zakupu za wiele tysięcy łańcuchów jako insygnium władzy burmistrza i przewodniczącego Rady Miasta, czy chociażby dublowanie stanowisk, z jakim mamy do czynienia na przykład w MZUK-u, gdzie obok szefa tejże jednostki funkcjonuje jeszcze doradca pana burmistrza. Co więcej, trzeba sobie jasno powiedzieć, że demokracja musi kosztować. Są oczywiście na świecie takie państwa, w których nie ponosi się tego typu, mówiąc w cudzysłowie, zbędnych wydatków. Jako najbardziej jaskrawy przykład można tu przywołać chociażby Koreę Północną. No tylko tyle, że należy sobie zadać pytanie, czy chcielibyśmy, aby tego typu standardy były stosowane w Pionkach. Mamy nadzieję, że nie. Chcę również powiedzieć, że ufamy w to, że pan burmistrz Romuald Zawodnik nie chce fundować nam tego typu rozwiązań i praktyki rządów, z jaką mamy do czynienia w tej azjatyckiej satrapii. Pan burmistrz Zawodnik mówił też w bardzo niepochlebnych słowach o inicjatorach referendum. Pojawiały się stwierdzenia, że są to awanturnicy, fundują miastu niepotrzebną właśnie awanturę. No proszę Państwa, pan burmistrz po raz kolejny takimi twierdzeniami mijał się z prawdą. Referendum nie jest żadną awanturą. Referendum jest to prawo przynależne wszystkim mieszkańcom Polski, obywatelom. Jest to prawo gwarantowane w Konstytucji. Artykuł 170 Konstytucji daje takie uprawnienia. Ponieważ pan burmistrz, jak widać, niespecjalnie zna ustawę zasadniczą, to pozwolę sobie ten artykuł zacytować. Członkowie wspólnoty samorządowej mogą decydować w drodze referendum o sprawach dotyczących tej wspólnoty, w tym o odwołaniu pochodzącego z wyborów bezpośrednich organu samorządu terytorialnego. Zasady i tryb przeprowadzania referendum lokalnego określa ustawa.
W kontekście tego artykułu, który przed chwilą przywołałem, zupełnie niedopuszczalne jest to, co robił pan Zawodnik, a więc postponowanie osób stojących za inicjatywą referendalną, używanie wobec nich pejoratywnych określeń, czy też mówiąc kolokwialnie ciąganie ich po sądach, które w moim odczuciu miało takie znamiona zastraszania tychże osób. My jako Prawo i Sprawiedliwość, jako Koło Miejskie PiS nie rozstrzygamy tego, czy argumenty przedstawiane przez Komitet Referendalny są słuszne, czy nie. Natomiast chcemy bardzo mocno podkreślić, że stoimy na stanowisku, iż jeżeli znajduje się w mieście grupa osób, która zamierza skorzystać z przysługujących im praw, praw, co raz jeszcze podkreślam, praw, które raz jeszcze podkreślam, są gwarantowane przez konstytucję, to tego prawa im nie wolno im odmawiać. I nie może tego robić również pan burmistrz Romuald Zawodnik. <clears throat> Proszę Państwa, no, demokracja jest naprawdę ogromną wartością. W naszym kręgu kulturowym chyba nikt nie kwestionuje tego, jak ważne jest to, abyśmy mogli decydować o przyszłości zarówno Polski, jak też lokalnej społeczności, której jesteśmy częścią. Są państwa na świecie, gdzie ludzie siedzą w więzieniach, dlatego że dopominają się tego prawa. My Polacy też wielokrotnie musieliśmy płacić za to wysoką cenę. Jeszcze 30 lat temu nie było mowy o tym, aby w Polsce mogły odbyć się demokratyczne wybory czy referenda. Dlatego też przypominamy wszystkim mieszkańcom miasta, że demokracja, że prawo do wyrażania swojej woli w drodze wyborów czy referendum jest to prawo, ale też obowiązek. I udział w tych demokratycznych aktach powinien być też naszym wyrazem szacunku wobec tych, którzy niejednokrotnie płacąc cenę życia wręcz, wywalczyli nam prawo do tego, abyśmy decydowali o tym, kto nami rządzi. Szanowni Państwo, przy okazji organizacji w Polsce różnego rodzaju wyborów czy referendum wielokrotnie słyszymy narzekania z ust polityków, socjologów, politologów, mówiące o tym, że w Polsce jest poważny problem z frekwencją. I to jest prawda, jesteśmy młodą demokracją i tym bardziej uważamy, że wszyscy uczestnicy życia publicznego, partie, fundacje, stowarzyszenia, ale również osoby publiczne, jaką niewątpliwie jest burmistrz miasta, powinny działać na rzecz tego, aby promować postawy obywatelskie, aby zwiększało się uczestnictwo w życiu politycznym, publicznym społeczeństwa, aby ta frekwencja była jeszcze większa. Stąd też apelujemy do pana burmistrza Romualda Zawodnika o to, żeby włączył się w te działania profrekwencyjne, żeby zachęcił swoich zwolenników do tego, aby poszli do referendum i oddali swój głos. Jesteśmy przekonani jako Prawo i Sprawiedliwość, że pan burmistrz jest zdania takiego, że jest bardzo dobrym włodarzem miasta, a jego rządy przynoszą wiele korzyści lokalnej społeczności. Jeżeli zatem tak jest, to apelujemy do pana burmistrza o to, aby stanął z otwartą przyłbicą i poddał się temu testowi swoistemu, jakim jest referendum, żeby nie chował się tchórzliwie za progiem frekwencyjnym.
Do inicjatorów referendum również chcielibyśmy skierować swój apel o to, żeby doprowadzili do debaty spokojnej, merytorycznej, pozbawionej wyzwisk i inwektyw, takiej, która pozwoliłaby ludziom, mieszkańcom Pionek, wyrobić sobie zdanie i oddać świadomy głos w wyborach. Szanowni Państwo, my jako Prawo i Sprawiedliwość nie mówimy nikomu, jak ma głosować. Tę decyzję zostawiamy mieszkańcom Pionek. Natomiast apelujemy zarówno do zwolenników, jak i do przeciwników pana burmistrza Romualda Zawodnika o to, abyście Państwo 19 marca zechcieli pójść do urn referendalnych i oddać swój głos. To nic nie kosztuje, a naprawdę bardzo wiele od tego zależy. Dziękuję bardzo.
Jakub Wojtaszewski, Pionki24. Ja chciałem zapytać, czy to dzisiejsze wystąpienie było w jakiś sposób poprzedzone rozmowami z inicjatorami referendum, były jakieś wcześniejsze ustalenia, czy po prostu jest niezależnie od tego, co robią inicjatorzy referendum, koło PiS takie decyzje podejmuje i dzisiaj z takim wystąpieniem to i do mieszkańców jakby występuje. Czy to coś już było jakby czymś poprzedzone, jakimiś rozmowami?
Jak już wspomniałem na samym początku, Prawo i Sprawiedliwość, koło Pionki, nie ma absolutnie nic wspólnego z organizacją referendum. Nie tylko, że sami nie braliśmy w tym udziału, ale też nie byliśmy o to proszeni. Ze mną nikt się nie kontaktował w tej sprawie. Nie mam też wiedzy o tym, żeby ktoś z członków Komitetu Referendalnego prosił o pomoc innych członków Prawa i Sprawiedliwości. Pomoc jako struktury. Uznaliśmy, że jest to sprawa na tyle ważna dla miasta, że powinniśmy zabrać swój głos. I raz jeszcze podkreślam, nie chcemy nikomu wskazywać, jak ma głosować. Chcemy tylko zaangażować się w działania profrekwencyjne, tak aby jak najwięcej osób zechciało skorzystać ze swojego demokratycznego prawa i udać się dnia 19 marca do urn referendalnych, żeby dać wyraz temu, jak postrzegają obrót spraw w mieście.
Mhm. A nie ma trochę obaw, że wychodzicie przed szereg, ponieważ jeden z inicjatorów referendum, pan radny Maślanek, zapowiadał, że do końca stycznia lub w najbliższych dniach mają przedstawić ewentualnego kandydata na burmistrza. A co będzie, jeżeli się okaże, że to jest w ogóle kandydat kompletnie nie z bajki PiS, kandydat, którego byście nigdy w życiu nie poparli, którego byście uznali, że jest niewiele lepszy od burmistrza Zawodnika. Czy w ogóle taki scenariusz bierzecie pod uwagę? Bo ta osoba jakby ma się w najbliższych tygodniach objawić, tak? Gdy poznacie nazwisko i to Tomasz Mirka uzna, że ta osoba też niczego dobrego dla tego miasta nie zrobi.
Panie redaktorze, tutaj nie liczy się zdanie Tomasza Mirki. To jest pierwsza sprawa. Liczy się zdanie mieszkańców miasta. Ja mogę tylko, i w tym momencie to robię, przedstawić zdanie na ten temat lokalnej struktury Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast jeżeli, już odpowiadając tak bardzo bezpośrednio na Pana pytanie, dla nas nie ma to znaczenia, czy komitet referendalny przedstawi swojego kandydata na burmistrza, czy nie.
Miałoby to dla nas znaczenie, gdybyśmy nawoływali do odwołania pana Romualda Zawodnika, a raz jeszcze podkreślam, my tego nie robimy. Nie namawiamy nikogo ani do tego, żeby burmistrza odwołać, ani do tego, żeby pozostawić go na zajmowanym przez niego stanowisku. Namawiamy jedynie do tego, żeby ludzie okazali swoją obywatelską postawę i poszli do referendum. To, co będzie konsekwencją wyników tego referendum, to czas pokaże. Ale naprawdę nie ma dla nas w tym momencie znaczenia, jak te sprawy się potoczą. Chcemy działać tylko i wyłącznie na rzecz zwiększenia frekwencji w nadchodzącym referendum.
Mhm. Ostatnio czytałem takie ciekawe zestawienie. W 2016 roku w całej Polsce było 30 referendów lokalnych w sprawie odwołania burmistrza, wójta lub burmistrza i Rady Miasta i inne rozmaite sytuacje. Czy wie pan, ile się z tych 30 referendów udało?
Nie wiem, ale myślę, że nie więcej niż 5. Strzelam, 2.
Każda osoba, o, bardzo dobrze, dokładnie dwa, chociaż każda osoba mówi o pięciu, a to właśnie dokładnie dwa. I do czego zmierzam? Czy obserwując kampanię referendalną, jeżeli takowa w ogóle jest w mieście, to co się wokół referendum dzieje? Czy dzisiaj uważa pan lub czy uważa PiS, że jest duża szansa na powodzenie tego referendum na dzień dzisiejszy, obserwując to, co się wokół tego dzieje? Tak zapytam, gdyby miał pan postawić duże pieniądze na to, że czy się uda, były to duże pieniądze, czy niekoniecznie?
Nie ma we mnie żyłki hazardzisty, więc nie będę skłonny do tego, aby jakiekolwiek pieniądze stawiać na taki czy inny efekt tego referendum. Natomiast odpowiadając na pytanie, przede wszystkim ja na razie nie widzę w ogóle kampanii referendalnej w mieście. Nasze stanowisko jako Prawa i Sprawiedliwości jest jakby zachęceniem obu stron tego toczącego się sporu do tego, aby w tej kampanii wzięli udział, żeby spierali się na argumenty, żeby doprowadzili do debaty, żeby dali możliwość mieszkańcom miasta podjęcia właściwej decyzji.
Mhm. A
Natomiast jeszcze kończąc, wspomniał Pan o tym, jak mało referendów w Polsce kończy się sukcesem w tym sensie, że jest osiągany próg frekwencyjny. No to jest właśnie to, o czym ja dzisiaj powiedziałem, że wszyscy powinniśmy pracować nad tym, aby ta aktywność obywatelska była jak największa, żeby ludzie mieli poczucie, że od ich głosu naprawdę coś zależy. Ale bez wysiłków partii, stowarzyszeń, organizacji pozarządowych, tak jak już wspominałem, nie uda nam się tego celu osiągnąć. Naszą intencją jest pobudzenie w społeczeństwie miasta Pionki tej właśnie obywatelskiej aktywności.
A wybiegając trochę w przyszłość, jeżeli referendum okazałoby się skuteczne i pan Romuald Zawodnik zostałby odwołany przed końcem kadencji z funkcji burmistrza, czy Prawo i Sprawiedliwość wystawiłoby kandydata w wyborach?
Na burmistrza?
Panie redaktorze, niech najpierw odbędzie się referendum i zapoznajmy się z jego wynikami, a wtedy bardzo chętnie umówimy się ponownie na spotkanie, gdzie będę mówił o tym, jakie kroki podejmiemy, jeśli chodzi o wystawianie kandydata na burmistrza. Na razie nie jest to tematem naszych rozmów podczas naszych spotkań.
Mhm. Jeszcze na koniec jedna rzecz, a czy 19 marca pan Tomasz Mirka uda się do lokalu wyborczego i postawi krzyżyk przy jednej z kratek?
Całą pewnością. Od kiedy uzyskałem prawo wyborcze, uczestniczyłem we wszystkich wyborach i referendach, jakie się odbyły. Zamierzam również w tym roku, w marcu 19 udać się do lokalu wyborczego i oddać swój głos, do czego wszystkich mieszkańców Pionek gorąco zachęcam.